Psalmopeus cambridgei. Już mu się trochę wyrosło, teraz zobaczmy podwozie, czy ty jesteś identyfikowalny, ziomuś, czy nie bardzo. O, poszedł sobie do wentylacji, no dobrze. No wreszcie dałeś się trochę zobaczyć, ziomek. Da się ciebie zobaczyć, czy nie bardzo? Nie, siedzisz sobie. Mieszka w tym terrarium od niedawna. W zasadzie od poprzedniej zooegzotyki, czyli... Jejku, kiedy to kurka blaszka było? No na początku września, bodajże 4. O, widać koleżkę. Teraz pytanie, jaką płcią jesteś, ziomuś? Bo na żarty to jesteś na pewno. Ale jaką płcią jesteś? Sprawdzasz, co tu się na dzielni dzieje. No, trochę się dzieje. Znaczy, no trochę. No. Wszystko, co miało być zjedzone, to żeś zjadł, łosiu. Ale na żarty jesteś. I duży. Jak miło. Tylko kurczę, kim ty jesteś? Czy ty jesteś samczyk, samica? Poza tym, że jesteś ładny. O, hi, hi. Łazi sobie. Terrarium kupione od Spidershopu na stoisku. Akurat podobno mieli taką serię, którą wzięli na próbę na handel i takie coś to wygląda. To jest taki słupek, jak widzicie. Ma jedną wentylację, tą taką wielką, co tutaj widać. A otwiera się to, uwaga, zobaczymy, czy się wystraszy. O, oczywiście się wystraszy. Ruszyłem trochę i już, o. I tak się otwiera od góry. Także tak. A Cambridgei dostał taki domek. Mieszka większość czasu w tej tubie korkowej. On sobie schodzi górą, a czasami nawet, przepraszam, tylko przesunę tutaj misiaczka, dołem. No, zrobił sobie całkiem fajną hacjendę, nie można powiedzieć. Nie ma jeszcze jakoś bardzo dużo pajęczyny. A tutaj przebitka z małą Nikaraguą. Także tego. Terrarium fajne, nie wiem, czy będą mieli teraz na Zooegzotyce to znowu. Podobno było na próbę, nie wiem, czy terrarium przeszło próbę sprzedażową. No ja się dorzuciłem, bo jedno wziąłem. A sam gatunek bardzo fajny, ptasznik trinidadzki. I myślę, że dla osób początkujących, które by chciały się spróbować z nadrzewniakami, to myślę, że bardzo fajna propozycja na nowego pupila. Polecam i pozdrawiam.